Twoje tak śmierdzi, że aż mi się psuje smak, jak widzę moje, wiesz? Cześć! Dzisiaj jedziemy do Gdańska, jesteśmy właśnie już w drodze. Robimy sobie taki wyjazd weekendowy.
Tak.
Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę.
<laughs> Ja też się bardzo cieszę, bo bardzo lubię Gdańsk.
Mamy dużo polecajek właśnie od Was. Sprawdzałam sobie różne lokalizacje i już mamy plan, gdzie idziemy. Tak. Zapraszamy! Dojechaliśmy, idziemy właśnie do pizzerii Ostro.
Ostro.
Mam nadzieję, że nie będzie kolejki, bo z tego co słyszeliśmy, może ona być.
Ale mamy nadzieję, że będzie ostro.
No i zobaczymy, bo my generalnie jesteśmy zwolennikami pizzy amerykańskiej.
Ameryka.
Ale wypróbujemy. Wzięliśmy naszą pizzkę. Wzięliśmy sobie margaritę z <laughs> pepperoni ostrym. Co masz taką minę?
Spoko, spoko. No taka jest bardziej delikatna, co? Taki...
No, to nie jest taka ciężka, nie? No więc co, pizzę oceniam, powiem Wam, na 8,5 na 10. Była bardzo dobra, bardzo mi smakowała. Coś innego, bardzo lekka. Fajna była ta taka bazylia pod sosem pomidorowym i pod serem, bardzo dobre. No aczkolwiek ja tak jak mówiłam, my z Mieszkusiem tutaj <laughs> jesteśmy fanami bardziej pizzy amerykańskiej, ale mimo wszystko pizza była naprawdę bardzo pyszna i przyszłabym tutaj jeszcze raz, więc fajnie.
Znowu tutaj. Pierwszy raz chyba tutaj jesteś, co?
Wzięłam dwie pary spodni, sobie oglądam. Piękne rzeczy są. Bardzo ładne, wszystko mi się podoba. Wzięłam takie spodnie. Nie wyglądają tak, jakbym cześć sobie właśnie je wyobrażałam. Takie troszeczkę śmieszne. Mieszko mnie zabije.
Czemu?
To mi się podoba.
Masz takie same.
No co mam takie same? Ona jest taka krótsza i ma guziczki.
Masz takie same.
Nie mam takiej, kochanie, jest piękna.
Takie same. I ty masz ładniejszą.
Nie, ta jest piękna. Next mamy jeansy. Powiem wam, nie są złe, ale tu się tak nieciekawie układają. Ta długość też taka średnia bardzo. Co myślisz, kochanie? Tobie się chyba nie podobają, co? Wow, cześć. Cześć. Mogę zadać ci kilka pytań? Kupiłam rzeczy! Teraz idziemy sobie do kawiarni, którą też nam polecaliście. Jest to kawiarnia drukarnia. W końcu się zrobiła ładna pogoda, bo było już pochmurnie. Trochę padało deszczu, ale wyszło słoneczko teraz.
No. Wzięliśmy sobie soczki pomarańczowe, bo ja już dzisiaj kawę piłam, więc drugiej bym nie zniosła. Podziwiam widok, mamy przepiękny widok, najlepsze miejsce. Kawiarni. Wyszliśmy właśnie z Parku Oliwskiego, w którym było po prostu przepięknie. Bardzo się nim zachwyciliśmy, prawda kochanie?
Prawda, prawda.
Sobie spacerujemy w okolicy. Bardzo jest spokojnie, tak romantycznie bym nawet rzekła. Mieszko już jest głodny i tu mi kwicze, że on chce coś zjeść. A do kolacji jeszcze troszeczkę zostało czasu, więc ja nie wiem, co my teraz zjemy. W każdym razie spacerujemy sobie jeszcze. Cieszymy się tutaj tą okolicą. Jezu, jakie słodkie, Bosiu! Tutaj przyjechaliśmy na kebaba.
Kebabiksa.
Mieszko znalazł jakiegoś tutaj w pobliżu naszego hotelu. No ale też już zgłodniałam. No a do kolacji jeszcze troszeczkę poczekamy, więc tak sobie tutaj przekąsimy. O kurde, to chyba już kolacji nie będzie. To jest moje?
Tak.
Nice, dziękuję. Fajna bułka. Jezu, jak taki hot dog, co?
Super.
Mniam.
Jestem bardzo szczęśliwy, bo Klaudia od 5 minut cały czas mówi, jak pyszny był kebab, jak świetna restauracja, którą przypadkowo znalazłem.
Zjedliśmy, było naprawdę przepyszne. Nie no, kebab po prostu był niesamowity. Naprawdę polecamy Wam to miejsce. Dla mnie to był najlepszy kebab, który jadłam, więc naprawdę bardzo się zaskoczyłam. Co? Mieszko znalazł, tak?
Tak, ja znalazłem.
Znalazł. Pycha. Odpoczywamy sobie teraz, jesteśmy strasznie zmęczeni. Troszkę pochodziliśmy dzisiaj. No i sytuacja wygląda tak, że mieliśmy tutaj przyjechać, odpocząć. No i wieczorem się wybrać gdzieś do jakiejś fajnej restauracji. Tylko że ten pan z tyłu już nie chce nigdzie iść.
A ty chcesz? Misia?
<laughs> Nie no, zobaczymy. No zmęczeni jesteśmy, zobaczymy. Jak odpoczniemy, to stwierdzimy. Dzień dobry, my idziemy sobie właśnie na śniadanko.
Na komunie.
Na komunię, bo tak się ubraliśmy. Idziemy spróbować marmoladę, chleb i kawę, więc mamy nadzieję, że nie będzie kolejki.
Głodny jestem strasznie.
No właśnie, bo jesteśmy strasznie głodni.
Chyba.
No, odpoczęliśmy sobie wczoraj, co oglądaliśmy?
A, Fame MMA oglądaliśmy.
Fame MMA. To tak spontanicznie w sumie, no ale tak spędziliśmy wieczór. Oj, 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 chyba kolejka już jest tak.
Co tutaj?
Pyszne, chcesz spróbować?
Bardzo dobre. Ale twoje tak śmierdzi, że aż mi się psuje smak, jak widzę moje, wiesz? Miśkuś strasznie narzekał, że tutaj przyszliśmy.
Ja narzekałem?
Ale...
Ty narzekałaś.
Dobrze, dobrze. Ale co?
Klaudia narzekała.
Ale co?
Nie no, jest bardzo dobre, super, pyszne.
No, patrzcie, jak cały talerz wylizał już.
Fajne śniadanko.
Wcina. Kurde.
English breakfast.
Jest. Tak w okularach będziesz, tak? Mówił?
Hej.
No weź.
I'm 17 again.
Weź. Jesteśmy już po śniadanku. Troszkę się tam naczekaliśmy w sumie na to jedzenie i w ogóle na stolik.
Ale pycha, bardzo dobre.
Mieszkowi bardzo smakowało. Ja chciałam wziąć jajecznicę, której nie było. Ale wzięłam sobie tosty francuskie i były bardzo dobre. Ale troszkę się zasłodziłam. Ile dajesz?
No, jedno z lepszych śniadań, jakie jadłem.
Naprawdę?
Naprawdę jest to na równi z lawendą.
On jest strasznie wybredny, więc to, co mówi, to jest już naprawdę musi być pyszne.
Jest na równi z lawendą w Poznaniu. Chyba zróbmy z tego twojego kanału jakieś ocenianie restauracji po prostu.
No ja w ogóle tak zauważyłam, że my na tych vlogach lubimy tak sobie chodzić, jeść, jeść i chodzić i znowu jeść.
Dajcie znać, czy chcecie, żeby ten kanał właśnie w taką stronę poszedł.
Więc... <laughs> No ale to i tak, on tak, i tak funkcjonuje w taki sposób, bo każdy vlog jest tak naprawdę o jedzeniu, więc...
Ale wiesz, wtedy będziemy takie tematyczne, że tylko dzisiaj tytuł filmu będzie oceniamy restaurację.
Dobrze, zobaczymy, nie za długo. Teraz idziemy do Sopotu sobie na spacerek.
Tam też zjemy.
No i tam też zjemy, oczywiście, że tak.
I też ocenimy.
Ale jedziemy, bo jest ładna pogoda. No a my troszeczkę czasu w tej śniadaniowni, mogę tak to nazwać, straciliśmy, więc pip, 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 do Sopotu teraz.
Kurde, o wysokości ja się boję, ja się boję. Kurde.
Oj, to pierwszy raz jestem, nie wiedziałam w ogóle o tym miejscu.
Kurczę, jak wysoko to jest.
Fajnie.
Patrz, tutaj.
Uuu. Wielkie herbatka. Ulala. A to sosik jest osobno, kochanie, to on nie jest w burgerku.
Nie no, jest. Normalnie w łapy biorę.
Fajne frytki.
Weekend się już dla nas skończył. Trochę się rozpieszczaliśmy w tym Gdańsku całym. Korzystaliśmy z tego bardzo obficie, ale no fajnie. Zobaczyliśmy bardzo dużo ciekawych miejsc, których wcześniej nie znaliśmy. Fajnie coś nowego właśnie zobaczyć i spróbować. No, tylko te burgerki ostatnie takie były niezadowalające, co?
No burgery słabe były takie full ketchupu, dużo tych korniszonów.
No, tam mają pyszny makaron w tej restauracji, ja go nie wzięłam, bo Miśkuś powiedział, że są pyszne burgery, więc zaryzykowałam, no i okazały się...
Zazwyczaj były dobre.
No może po prostu dzisiaj były jakieś takie nietrafione trochę. W każdym razie wracamy już teraz do naszego Koszalina. Witajcie kochani, ja się właśnie szykuję do wyjścia. Generalnie mam dzisiaj bardzo dużo pracy do zrobienia, ale jeszcze zanim do tego przysiądę i to wszystko tam zrobię, jeszcze mam chwilę dla siebie, więc pokażę Wam, co dzisiaj ubrałam, ubieram, bo w sumie jeszcze tak całkiem gotowa nie jestem, ale już Wam pokazuję. Ubrałam na razie koszulę i tą niby spódniczkę, ale tak naprawdę są to spodenki z Mohito. W samej koszuli nie idę, ubieram jeszcze na to marynarkę. Właśnie tą, którą kupiłam 2 dni temu w Zarze. Wyciągam zawsze rękawy, bo to naprawdę bardzo dużo dodaje takiej elegancji, uroku, czystości, nawet bym powiedziała. Do tego wszystkiego ubieram jeszcze moje lofersy ukochane, ulubione. Już noszę je. Cudne są, naprawdę do wszystkiego mi pasują. Są takie eleganckie, naprawdę są eleganckie. Fajne, robią zawsze całą stylizację, więc no nic, tylko je nosić. Dobra, jeszcze się spsikam. Kiedyś gdzieś wyczytałam, że trzeba psikać się perfumami za uchem, jednym i drugim. I tutaj na tych zagłębieniach przy obojczykach. I wtedy podobno ten zapach bardzo ładnie się utrzymuje i tak najładniej zawsze pachnie. Jeszcze nadgarstki zawsze. No i tak jeszcze troszeczkę, wiecie, żeby ładnie pachnieć już wszędzie, wszędzie. To są w ogóle perfumy od MadeinLab i oni tworzą takie zapachy inspirowane perfumami od najpopularniejszych marek. Ja akurat mam dziesiątkę, która jest inspirowana Black Opium od YSL i jestem zachwycona. Po prostu wow! I tutaj specjalnie wzięłam, żeby wam pokazać i porównać. Kurczę, naprawdę jak wącham je, pachną po prostu identycznie. Jedyną różnicę, jaką tutaj wyczuwam podczas takiego dłuższego noszenia ich, to to, że te perfumy są takie lżejsze, takie bardziej troszeczkę świeższe w zapachu. One się dużo lepiej sprawdzą właśnie na taki okres letni, wiosenny, niż te Black Opium, bo są to dość ciężkie perfumy. Tam bardziej mi się kojarzą z takimi już wieczornymi wyjściami, takim chłodniejszym troszeczkę klimatem. Natomiast te uważam, że to jest taka odświeżona wersja tych, lżejsza. Co ja czuję w tych perfumach, to jest elegancja. One pachną bardzo kobieco, bardzo tak czysto. Czuję w nich taką świeżość, ale też nie brakuje mi w tych perfumach takiej słodkości. To jest dla mnie po prostu świeża elegancja.
Zachwyciłam się także ich trwałością w ogóle. To, jak Mieszko komplementuje mnie w tych perfumach i to, jak mu ten zapach się w ogóle podoba, no o czymś po prostu świadczy. Ceny tych perfum są tak świetne, że dzięki temu możemy sobie pozwolić na różnorodność, tym bardziej, że w maju trwa promocja 2+1, czyli kupując dwa zapachy, trzeci otrzymujecie, wiecie za ile? Za 1 grosz. Zobaczcie, no już troszeczkę ich zużyłam. Przeczytam Wam jeszcze szybciutko właśnie o nutach tego perfumu, żeby już tak było bardziej profesjonalnie, no bo ja aż tak się nie znam. Głowa to jest różowy pieprz, kwiat pomarańczy i gruszka. W sercu mamy kawę, jaśmin, gorzki migdał i lukrecję. Natomiast bazy są to wanilia, paczula, cedr i drzewo kaszmirowe. Koniec tego gadania, bo Klaudusia nie zdąży zjeść śniadania.
Pierwsze plażowanie!
Idziemy na plażę w końcu, Jezu, jak cudownie.
Pierwsze plażowanie!
22 stopnie, jest godzina 11 i mamy dzisiaj pierwsze plażowanie.
Tak jest.
Wzięliśmy sobie leżaczki, no i zobaczymy.
Nie wzięliśmy ręczników, a ja chcę się kąpać.
Dobrze, mamy koce, damy radę sobie jakoś.
Chcę się kąpać.
Och, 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 och. Ciociu lata. Plus mieszkania w tym Koszalinie i Mielnie jest taki, że możemy sobie w każdej chwili przyjechać na plażę. O, słyszycie, jak ptaszki ćwierkają?
Tam idziemy?
Tak. A ten pan tutaj już w japonkach biega.
Ja tutaj stoję, tak?
No.
I na maksa sprint na 100% masz do trawki.
Pod górkę?
Tak. I z górki spokojny, powolny truchcik do mnie. Gotowa? I spokojnie, spokojnie, spokojnie. Zbieraj siły. Nie tak szybko, powoli.
Mi się nie chce.
Dobra, pompka.
Nie.
Jazda. Już.
O Boże.
To już koniec?
Jest.
Tak? No. Mało.
Teraz dziubaskowi zrobimy interwały, tak?
Tak.
Start! Sprint, ale sprint, to co to jest? Sprint, chłopie! No co to było? I sprint od razu. Biegniemy sprintem. Sprint już! Ciup, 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 ciup! Pompka z wyskokiem 3 razy. <laughs> Co mi tu pokazujesz? Kurwa. O Boże, o Boże, jaki lód. Chociaż w sumie nie jest tak źle. O Jezu, nie no, jest źle. Ale lód, o Boże. Jezu, stopy mi zamarzły, kochanie.
Wracamy już z plaży. Strasznie gorąco, po prostu strasznie. Przez to, że nie ma wiatru, to jednak jest ten upał i trzymaliśmy 1,5 godziny, nie?
No, ale fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie. No, jedziemy sobie teraz do domciu.
Po plaży tak się zmęczonym, co?
No, no.
Jestem taki padnięty.
Prawda. Od słońca, nie? Tak męczy zawsze.
No.
Jedziemy teraz do domku sobie zrobić obiadek, odpocząć, umyć się. I taki jest dzisiaj plan.
I później trening.
A, to trening. Jestem tak niesamowicie zmęczona po tej plaży, bo energia mi chyba cała uciekła. Najchętniej to bym się teraz zdrzemnęła, no ale biorę się właśnie za obiadek. No, ale cieplutko jest dalej na dworze. Ale ty czerwony na buźce jesteś, kochanie. Tak się spaliłeś normalnie.
W końcu nie w łazach.
No. Ach, dobrze. Spróbujemy kreatynki. Co to jest? Pomarańcza, tylko pomarańcza. No miała <laughs> siłę po tym, czy co?
Już poprawiła swój wynik na ławę. Będziesz.
Po tym?
No.
Jak wypiję, to cóż, nie będę chciała drzemki zrobić.
Nie no, drzemkę sobie walniesz.
Ładnie pachnie.
Nie, nie aż tyle.
Wow!
Dobra.
A, końcówka kwaśna. Pyszniutkie, ale słodziutkie. Zobaczcie, jak mi się pięknie ręka świeci. To jest wszystko od tego kremu właśnie nawilżającego ciało Rossmanny z Isany. Całe ciało tak się pięknie świeci. Cudne jest. Nie wiem, czy to tak widać. Kurde, zawsze próbuję to złapać na zdjęciu albo na kamerze, ale tego tak nie widać jak w rzeczywistości. To jest po prostu taki brokacik, no po prostu cudo. Cudo, cudo, cudo. Super jest.
Słuchaj.
Zaśpiewaj.
Słuchaj i powtarzaj po mnie. Ja do tego chcę sobie zjeść kreatynkę, tak?
Dobrze.
Rum, pum, pum.
Pum, pum, pum. Tururururum. Tym.
No, dobra.
Ty.
Śpiewasz teraz mi sama.
Param, pam, pam. Turu, turu, turu. Param, pam, pam. Turu, turu, turu. Param, pam, pam. Turu, turu, turu. Robię dzisiaj obiadek. Na obiadek dzisiaj będzie spaghetti. Zabieram się za krojenie cebulki i papryki.
Jak smacznie wyglądasz tą bazylią. Jak źle leci. Powiem Ci, że to jest chyba moje popisowe danie, bo naprawdę nawet w restauracji nie dam tak dobrego spaghetti jak to.
No i to na zmianę.
Jesteśmy z misiaczkiem na spacerku. Się zmęczyłeś już?
Przede wszystkim. No troszkę kawałek przeszliśmy już.
Odpoczynek musi wyjść.
No.
No, trochę przeszliśmy, ale jest taka ładna pogoda, jest tak cieplutko na dworze. A powąchaj jak pachną, weź tak się, ale musisz bliżej, bliżej. Taki bez trochę. O, dobrze, dobrze, dobrze.
Ścianę, tam. Idź. Idź.
Idź, idź. Idź, no już tak blisko.